Siema Polak. Co wy tu robicie?
Chemy zakupić broń na wojnę z Wielką Brytanią i Francją M. No to dobrze trafiliście, ma się tu to, dzięki. Czas na... Nie poddam się chuju. To twój koniec Niemcu, Wielka Brytanio i Francją teraz. O wy chuje to was koniec.
Teraz Polasku zdechniesz. To niemożliwe.
I kurw zdechnie się.
Niemcy giną na szafsze.
Błagam Polska i Węgry, zostawcie nasz.
Nie.
Miecze nam się połamały.
Jej.
Teraz spotka was karma chujki jebane. Haha, teraz wygram.
Nie no, giniemy.
Nie poddamy się herbaciarzu.
O kurwa!